Dobra, drodzy użytkownicy serwisu Polak Potrafi. Chcielibyśmy zaprezentować Wam pomysł na aplikację mobilną, która naszym zdaniem odniesie wielki sukces rynkowy. Pozwólcie, że od razu przejdziemy do rzeczy i przedstawimy Wam ten pomysł z nadzieją, że wesprzecie jego realizację. Aplikacja będzie nazywać się The Best of pięćset złotych i będzie dostępna na trzech platformach mobilnych. Cel aplikacji jest prosty. Użytkownicy będą oceniać, kto najlepiej wyda pięćset złotych, które już niedługo rodziny z dziećmi dostaną od rządu premier Szydło. Jak to działa? Swój pomysł na wydanie pięciuset złotych może zgłosić każdy, kto będzie otrzymywał zasiłek od premier Szydło w ramach programu Rodzina pięćset plus. Następnie wszyscy pozostali oceniają pomysł i przyznają małe szydełka. Pomysł, który zbierze najwięcej szydełek w danym miesiącu, wygrywa siedemnaście milionów złotych, dzięki czemu zwycięska rodzina będzie już mogła spokojnie do końca życia tylko jeść, pić i srać, bez konieczności żadnej pracy czy nauki. A o to przecież chodzi. Jesteśmy po pierwszej fazie testowej aplikacji na grupie trzystu użytkowników. Korzystali oni z niej przez trzy miesiące i zgłaszali swoje pomysły na wydanie pięciuset złotych. Dla przykładu oto trzy najlepsze pomysły z fazy testowej z ostatniego miesiąca. Trzecie miejsce. Pan Stanisław, ojciec czwórki dzieci, bezrobotny ze Stargardu Szczecińskiego. Pan Stanisław wydał swoje pięćset złotych na nową wędkę, kołowrotek, zestaw przynęt do łowienia na spinning, cztery wódki oraz pluszową żyrafę. Drugie miejsce. Pan Grzegorz, ojciec dwójki dzieci, taksówkarz z Łodzi. Pan Grzegorz postanowił wydać pięćset złotych na trzeci telewizor plazmowy do domu. Brakowało mu w kuchni, więc kupił piętnastocalowego Samsunga oraz zestaw mleka Babilon i pieluchy. Pierwsze miejsce. Pan M-, ojciec pięcioletnich bliźniaków z Warszawy. Zafundował sobie godzinne spotkanie z Hot Anną, anal z dopłatą. No i dopłacił za anal. Za resztę kupił mały zestaw Lego City Straż Pożarna. Pierwsza faza testowa pokazała wielki potencjał aplikacji oraz zaangażowanie zarówno po stronie zgłaszających, jak i głosujących. Dlatego chcielibyśmy przejść do fazy drugiej i udostępnić aplikację już wszystkim Polakom. Problem jednak w tym, że prawdopodobny termin wypłat pięciuset złotych w ramach programu Rodzina pięćset plus będzie dopiero od marca dwa tysiące szesnastego roku. Także do tego czasu to my musimy zapewnić te pięćset złotych na wydatki. Stąd wielka prośba do Was, drodzy użytkownicy Polak Potrafi. Czekamy na Wasze wsparcie i wpłaty. W sumie musimy uzbierać około dwudziestu miliardów złotych, aby spokojnie rozpocząć nasz konkurs w aplikacji. Wierzymy, że to dla Was nie problem i bardzo szybko uzbieramy tę kwotę. W końcu przecież to chodzi o polskie dzieci.
Ta ta ra ru dum di dum. Ta ta ra ra ta ra ra dum. Du di du da du di da ta ra dum.